W mistrzostwach wzięło udział około stu osiemdziesięciu osób z trzydziestu klubów sportowych z całego kraju. Zawody trwały dwa dni, podczas których zawodnicy wykazywali się precyzją w strzelaniu do tarczy.
Tutaj około stu osiemdziesięciu osób, zawodniczek, zawodników z trzydziestu klubów z Polski, w tym siedmioosobowa grupa miejscowego Agrosu. No cóż, rozpoczynamy dopiero zawody, zobaczymy, jak to będzie przebiegało dalej. Na razie nieźle wychodzi to strzelanie.
Prawo startu w zawodach w kategorii juniorów młodszych mieli zawodnicy urodzeni w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące, zgłoszeni przez kluby lub indywidualnie jako zawodnicy niestowarzyszeni. Podczas turnieju rozegrane zostały konkurencje indywidualne oraz miksty. W rywalizacji drużynowej najlepszą lokatę uzyskał K S Płaszowianka Kraków, drugie miejsce zajął K S Boruta Zgierz, natomiast na trzecim miejscu uplasował się K S Agros Zamość, tym samym zdobywając brązowy medal. W rywalizacji indywidualnej kolejne miejsca na podium zajęli Dariusz Biela, K S Płaszowianka Kraków, Piotr Starzycki, S E U Marymont Warszawa oraz Kacper Gucz, zawodnik klubu sportowego Agros Zamość. Organizatorami turnieju byli Polski Związek Łuczniczy, Klub Sportowy Agros Zamość, Okręgowy Związek Łuczniczy, Urząd Miasta Zamość, Urząd Marszałkowski w Lublinie.